Noszenie obcisłej bielizny, e, ozempikowy srom, nie? Tak jak się mówi w tej chwili już coraz więcej, oczywiście o twarzy to już wszyscy wiedzą, e, o ozempikowych dzieciach, czyli właśnie o tym, że on zwiększa płodność u dziewczyn, które właśnie obniżając masę ciała robią się y, bardziej płodne i czasami jest to z zaskoczenia, że ta ciąża następuje. No i tak samo nie mówi się w tej chwili, a powinno się mówić o ozempikowym sromie, czyli o bardzo dużym ubytku masy ciała i też u sportsmenek, dlatego że wiesz, one redukują y, kalorie często.
Mhm.
Jeżeli nie uzupełniamy na przykład tego o białko, to ten srom się robi wiotki. Czyli to, co możemy zobaczyć w trakcie mycia, czyli dotyku właśnie wiotkość skóry, tak jak wszędzie, em, dyskomfort, kolor, no i pełność tych warg, czyli w momencie, kiedy my jesteśmy młode, te wargi są pełne i jędrne, w momencie, kiedy albo się odchudzimy, albo z wiekiem, one po prostu robią się puste.
Mhm.
I to też możemy uzupełnić tak klasycznie jak na twarzy, czyli albo na przykład tłuszczem, albo kwasem hialuronowym, więc to są takie, takie elementy. Natomiast no nie mamy, wiesz, kanonu piękna sromu, jest ich bardzo dużo e, i on po prostu ma nam, czyli w codziennym funkcjonowaniu ty nie powinnaś wiedzieć, że srom jest.
Mhm.
U dziewczyn, które mają problem, to wiesz, one właśnie zastanawiają się, czy jak usiądą z e, prawą nogą na lewą nogę, to czy będzie mniej dyskomfortu, czy będzie szczypać. Czy na przykład blizna ciągnie i też jakieś ustawienia są inne, czyli właśnie na przykład otwarty ten srom, to wtedy jazda na rowerze. Czyli jak ty nie, oprócz życia seksualnego, jakby ten srom jest dla ciebie normalną częścią ciała, nieodczuwalną,